Dzień dobry, witamy serdecznie. Z tej strony Jadwiga Łopata.
I Juliana Rose.
Witamy Was serdecznie ze Stryszowa, pięknej małopolskiej wsi. Naprawdę jest pięknie, piękne słońce, dużo kwiatów. No i w naszym małym gospodarstwie już dużo, dużo różnej żywności wyrosło, świeżej, tak. Mamy tutaj kilka takich, takich szklarni w formie kopułowej i dzięki temu jest tam cieplej i no, mamy już dużo swojego jedzenia. E, na przykład szpinak, różnego rodzaju sałatki, e, bób, e, e, groszek zielony. No, już kwitną nam ziemniaki, naprawdę cudownie. I do tego wszystkich Was zachęcamy, do tego, czyli do uprawy swoich własnych warzyw. A dzisiaj, na dzisiaj Julian przygotował e, e, takie specjalne wydanie biuletynu, który tutaj właśnie u siebie w Stryszowie rozprowadzamy co kilka miesięcy, ale ponieważ to jest taki temat globalny, w związku z tym postanowiliśmy zapoznać Was również z tym, z treścią tego biuletynu. A tytuł jest Koronawirus, wydanie specjalne.
Dzień dobry, Państwu, Juliana się kłania. Tak, to jest do odpowiadać format ten uh, coronavirus special. Question. Hmm. The questions and answers given in this talk are based upon my research of medical and scientific best practice and personal acquaintance with some senior responsible scientists and doctors. They are not necessarily the views you will hear expressed via government and mainstream media. Pierwsze pytanie. What is coronavirus? Answer. The American Encyclopedia of Practical Medicine gives this as the definition of coronavirus. The common flu. COVID nineteen is simply a medical name given to a particular strain of that flu, influenza. The number of deaths being attributed to coronavirus COVID nineteen are what you would typically see for the common flu during its typical annual winter season. Many official graphs show this quite clearly.
Ten biuletyn jest napisany w takiej formacie pytań i odpowiedzi. I tutaj Julian powiedział, że odpowiedzi, jakich udzielam poniżej, jak udzielam w tym, w tej wypowiedzi, oparte są na moich badaniach najlepszych praktyk medycznych, a także na osobistej znajomości z pewną liczbą wysoko postawionych, odpowiedzialnych lekarzy i naukowców. Niekoniecznie będą to odpowiedzi takie, jakie słyszycie w mediach głównego nurtu. I pytanie pierwsze. Czym jest koronawirus? Odpowiedź. Amerykańska Encyklopedia Medycyny Praktycznej daje następującą definicję. Zwyczajna grypa. COVID dziewiętnaście to jedynie medyczna nazwa, jaką nadano konkretnemu szczepowi grypy. Liczba zgonów przypisywanych koronawirusowi COVID dziewiętnaście odpowiada tej, jaka występuje w typowo jesienno-zimowym sezonie grypowym. Wiele oficjalnych wykresów jasno to pokazuje, mówi Julian.
Question. Why have approximately three billion people been ordered to go into an extended quarantine and the many other unprecedented restrictions that go with it, if this is just a flu bug? Answer. Government leaders, medical officers, and many scientists don't appear willing or able to give an honest answer to this question. The desire to exercise exploitation and control is widespread these days and a sickness in its own right.
I kolejne pytanie. Dlaczego miliardy ludzi zostało poddane ostrej kwarantannie i wielu innym, nie mającym precedensu restrykcjom, jakie się z tym wiążą, jeżeli jest to zwykła grypa? Odpowiedź. Przywódcy polityczni, urzędnicy odpowiedzialni za zdrowie, a także wielu naukowców wydaje się nie chcieć albo nie potrafić udzielić uczciwej odpowiedzi na to pytanie. Żądza wyzysku i kontroli jest niezwykle rozpowszechniona w naszych czasach i ta choroba, w cudzysłowie, rządzi się swoimi prawami.
Every day, question, every day we read about this dangerous global pandemic supposedly causing panic and fear. So why haven't other flu epidemics in previous years aroused the same response? Answer.
It is very difficult to get any authority to focus on this question, let alone answer it. The best they can do is say something like, quote, there is not enough clear evidence on the harm caused by COVID nineteen. Therefore, quarantine will be necessary until we have such evidence. In legal terms, this is like saying you're guilty until proved innocent.
Pytanie. Codziennie czytamy o groźnej globalnej pandemii, co w efekcie powoduje strach i panikę. Dlaczego inne epidemie, jakie miały miejsce w poprzednich latach, nie wywołały takiej reakcji? Odpowiedź. Bardzo trudno znaleźć jakąkolwiek odpowiedź tak zwanych autorytetów odnoszącą się do tej kwestii. To, co można samemu wywnioskować, wywnioskować z ich wypowiedzi, to w najlepszym wypadku coś w rodzaju. Nie ma wystarczających danych co do zjadliwości koronawirusa COVID dziewiętnaście, dlatego kwarantanna jest konieczna do momentu, aż taką wiedzę uzyskamy. Używając porównania do procesu przed sądem, można by to streścić słowami: winny, dopóki nie udowodni, że jest inaczej.
Question, what about the testing procedures of those suspected of carrying COVID nineteen symptoms? Answer, chaotic. Present P C R tests have proven completely unreliable. There have been a high percentage of false positives and false negatives. Doctors say that at least eighty percent of humans carry small amounts of coronavirus in their cells at all times, and that it is essentially harmless. The only time when it isn't is when there is a much heavier than usual load, that means higher concentration, in the bloodstream.
Pytanie. A jak przedstawia się kwestia testów, jakimi, jakim poddawani są ci, którzy mają objawy zarażenia COVID dziewiętnaście? Odpowiedź. To chaos. Obecne testy P C R, inaczej łańcuchowe pol-, polimerazy, okazały się kompletnie niewiarygodne. Wystąpił bardzo wysoki odsetek wyników fałszywie pozytywnych i fałszywie negatywnych. Lekarze wskazują na to, że co najmniej osiemdziesiąt procent wszystkich ludzi jest nosicielami koronawirusa cały czas i że jest on zasadniczo nieszkodliwy. Jedyna sytuacja, sta-, je-, jedyna sytuacja, kiedy staje się to się inaczej, ma miejsce, kiedy jego ilość we krwi zwiększa się ponad zwykłą dawkę. Występuje jego większa koncentracja.
Question. But they still claim to want to test everybody in every country that has coronavirus incidents. Answer. Yes, this is a very big business. The pharmaceutical industry is the biggest corporate conglomerate in the world.
Pytanie. Jednak oni ciągle twierdzą, że chcą zrobić testy każdemu w krajach, gdzie wystąpiły przypadki zachorowań. Odpowiedź. Tak, to jest ogromny biznes. Przemysł farmaceutyczny to największy konglomerat na świecie.
Question. What about the promise of a vaccination? Answer. At the time of writing, no specific causal agent has yet been isolated. That means virologists don't have a pure specimen of the active base of the virus from which a vaccination would be made. To try and impose an obligatory vaccination on all citizens would go against the constitution of the great majority of European countries and no doubt beyond.
A co z obietnicą szczepionki? Odpowiedź. W momencie, gdy to piszę, mówię, nie został jeszcze wyizolowany konkretny czynnik wywołujący chorobę. Oznacza to, że wirusolodzy nie posiadają czystej próbki aktywnej podstawy wirusa, na podstawie której można opracować szczepionkę. Próby narzucenia przymusowych szczepień wszystkim obywatelom byłyby wbrew konstytucji większości krajów europejskich i nie tylko ich.
Question. It is very confusing. The numbers of those cited as dying from COVID nineteen are small by comparison to other common causes of death. In all cases, lower than the numbers reported for national and worldwide deaths from influenza. Then it appears that a high percentage of those who do develop COVID nineteen sickness are cured or get well by themselves, in the same way as, as those who get a flu bug. How can governments subject their constituents to such extreme measures given this reality? Answer. This is the question we should all be asking, quite obviously. Using the United Kingdom as an example, an interesting event took place on March the nineteenth, twenty twenty, when the government officially announced, quote, as of March nineteenth, twenty twenty, COVID nineteen is no longer considered to be a high consequence infectious disease in the United Kingdom, end of quote. And they put this up on the government website. However, instead of easing the self-isolation quarantine restrictions, the government introduced harsher lockdown rules, including the closure of schools, restaurants, and theaters.
Pytanie. Jest zadziwiające, że liczba zgonów, jakie przypisuje się koronawirusowi, jest mała w porównaniu do tych, jakie powodują inne choroby. We wszystkich przypadkach jest nawet mniejsza od tych, jakie wywołuje zwykła grypa na poziomie krajów i świata. Co więcej, wydaje się, że bardzo duży odsetek tych, którzy zachorowali z powodu COVID dziewiętnaście, zdrowieje sama, tak samo jak ci, którzy nabyli zwykłej grypy. Jak w takiej sytuacji rządy mogą poddawać swoich obywateli tak radykalnym środkom represji? Odpowiedź. To jest pytanie, które wszyscy powinniśmy sobie zadać. Biorąc na przykład Wielką Brytanię, bardzo ciekawe zdarzenie miało miejsce dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy rząd oficjalnie ogłosił, cytuję, z dniem dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego COVID dziewiętnaście nie jest już w Wielkiej Brytanii uznany za chorobę zakaźną o poważnych konsekwencjach. To stanowisko zostało zamieszczone na oficjalnej stronie rządowej. Jednak zamiast luzować restrykcje w rodzaju kwarantanny czy samoizolacji, rząd wprowadził ostrzejsze zakazy izolacji, w tym zamknięcie szkół, restauracji i teatrów.
Question. The completely contradictory nature of this is plain for all to see, but it seems we're not supposed to be questioning the moves made by governments, and there are and there are examples of different policies being applied in other countries. Is that true? Answer, yes, there are. There are seven countries not enforcing strict lockdown stay-at-home policies. Sweden, Mexico, Belarus, South Korea, Japan, Iceland, and Taiwan. In all cases, the number of people being registered as getting sick and dying from COVID nineteen is less, often substantially less, than countries being subjected to the harsher regimes.
Pytanie. Widać więc gołym okiem ogromne sprzeczności. Jednak wydaje się, że nikt nie stawia pytań dotyczących sensowności środków podjętych przez rządy. Czy są jakieś przykłady innej polityki, jaką zastosowano w tej sytuacji? Odpowiedź. Tak, są. Siedem krajów nie, nie zastosowało zamknięcia. Są to Szwecja, Meksyk, Białoruś, Południowa Korea, Japonia, Islandia i Tajwan. We wszystkich tych przypadkach liczba osób zarażonych lub zmarłych z powodu COVID dziewiętnaście jest mniejsza, często znacząco, niż w krajach, które zastosowały najostrzejsze restrykcje.
Question: what about the masks? Are they a proven way of protecting people from the spread of viral diseases? Answer: no, they are not. In fact, the most experienced doctors state that non-medical masks, such as those that have been issued to the general public, are completely ineffective and even dangerous because they cause one to breathe in one's own germs. Therefore, are more likely to cause sickness than to prevent it.
Pytanie, a co z maskami? Czy są one sprawdzonym sposobem na ochronę osób przed rozprzestrzenianiem się chorób wirusowych? Odpowiedź, nie są. Co więcej, najbardziej doświadczeni lekarze twierdzą, że zwykłe maski, takie jakie noszą ludzie na ulicy, są kompletnie nieefektywne, a nawet niebezpieczne, ponieważ powodują, że osoby je noszące wdychają na nowo wydychane przez siebie wirusy, co może łatwiej spowodować chorobę niż jej zapobiec.
Question: so where does the chief medical officer get such advice from? Answer: the advice chain is said to start from the already deeply corrupted World Health Organization, which issues a general overview and remedial recommendations. The next step in most European countries involves the intervention of some higher state medical institute, often in collusion with a similar private body having a financial interest in the outcome. Government then adopts whatever it feels inclined to put forward as its official position.
To skąd pomysł noszenia masek u osoby odpowiedzialnej za zdrowie obywateli? Odpowiedź. Łańcuch decyzyjny zaczyna się od bardzo skorumpowanej Światowej Organizacji Zdrowia, która ogłasza ogólne stanowisko i rekomenduje środki zaradcze. Kolejny krok w większości krajów europejskich należy do instytucji często mających powiązania z sektorem prywatnym, który odnosi korzyści z danych decyzji. Dopiero na końcu rządy zajmują oficjalne stanowiska.
Question. So this could be open to political bias rather than sound judgment. Answer. Yes, it could.
Tak więc może to być przedmiotem politycznej gry niż, bardziej przedmiotem politycznej gry niż chłodnej oceny. Oczywiście, że może i jest.
Question. Could there be some other reason altogether for the imposition of this unprecedented imprisonment of a large segment of humanity? Could there be some possible ulterior motive we don't know anything about? Answer. Clearly, one needs to be open to this consideration. There have been some clear indications that this epidemic was pre-planned. In February two thousand seventeen, Doctor Anthony Fauci of Georgetown University, U S A, warned that President Trump would face a surprise outbreak of an infectious disease during his presidency. In the autumn of two thousand nineteen, Bill Gates, who has made a fortune from the development of highly questionable vaccination programs, funded a trial run of emergency procedures based on what actions would need to be put in place should a dangerous virus escape from a laboratory. There is more evidence of prior knowledge which is not being reported in the main media. The release of COVID nineteen is not likely to be an accident.
Pytanie, czy mogą być jeszcze jakieś inne powody dla wprowadzenia tak drastycznych środków i faktycznego uwięzienia dużej części ludzkości? Czy może istnieje jakiś ukryty motyw, o którym nic tam się nie mówi? Odpowiedź. Są bardzo poważne przesłanki, by uważać tę epidemię, w cudzysłowie, za uprzednio zaplanowaną. W lutym dwa tysiące siedemnastego roku doktor Anthony Fauci z Uniwersytetu Georgetown w Stanach Zjednoczonych ostrzegał prezydenta Trumpa, że może mieć do czynienia z niespodziewanym wybuchem epidemii choroby zakaźnej w czasie swojej prezydentury. Zaś jesienią dwa tysiące dziewiętnastego Bill Gates, który zrobił fortunę na szczepionkach, sfinansował próbne uruchomienie procedury na wypadek wydostania się z laboratorium niebezpiecznego wirusa. Jest więcej dowodów na to, że istniała wcześniej wiedza o tym, co się stanie, ale nie mówi się o tym w mediach głównego nurtu. Jest bardzo mało prawdopodobne, że pojawienie się COVID dziewiętnaście było przypadkowe.
Question. There are reports of people diagnosed as COVID nineteen infected as suffering unusual symptoms not easily recognizable to doctors or virologists. Is there something more we should know about this too? Answer. Doctors have described an unusual type of sickness in the lungs, more specifically stated as very restricted breathing. This diagnosis has more recently been updated as a recognition of a severe loss of oxygen from blood molecules. Many patients have also complained of dizziness, headaches, and the loss of mental clarity.
Pytanie. Pojawiają się doniesienia o tym, że u osób zarażonych wirusem COVID dziewiętnaście mamy do czynienia z nietypowymi objawami, które nie mogą być łatwo rozpoznane przez wirusologów i lekarzy. Czy jest coś jeszcze, co powinniśmy na ten temat wiedzieć? Odpowiedź. Lekarze opisali nietypowe objawy pojawiające się w płucach zaatakowanych przez chorobę. Bardziej precyzyjnie nazwano je dużymi trudnościami w oddychaniu. Ta, ta diagnoza została ostatnio uaktualniona o rozpoznanie silne niedotlenienie krwi. Wielu pacjentów skarżyło się również na bóle i, i zawroty głowy, co zaburza świadomość.
Question. Has any cause and effect correlation been made concerning a common source of these reactions? Answer. A number of scientists and doctors have reported similar symptoms being described by people suffering from exposure to recent developments in telecommunications technologies, namely fourth and fifth generation electromagnetic microwave radiation masts and street-level transmitters.
Pytanie, czy dokonano oceny, jaka może być korelacja z innymi czynnikami, które często powodują podobne objawy? Odpowiedź. Pewna liczba uczonych i lekarzy wskazała, że na podobne dolegliwości uskarżają się osoby narażone na promieniowanie elektromagnetyczne związane z ostatnim rozwojem technologii telekomunikacyjnych, a dokładnie z budową masztów i instalacji małych przekaźników ulicznych emitujących fale elektromagnetyczne, elektromagnetyczne dla sieci cztery i pięć G.
Question. Why are governments so reluctant to allow a public debate concerning the efficacy of Wi-Fi and five G microwave technologies? Answer. This might be for a similar reason as the one mentioned earlier concerning the pharmaceutical industry's acquisition of huge wealth and therefore power on the back of global vaccination rollouts. Many people are aware these days that corporations and billionaires often find ways to achieve their goals that have little or nothing to do with following democratic procedures. The telecom industry today has reached parallel levels of earnings to those of pharmaceuticals, if not greater.
Pytanie. Dlaczego rządy tak opornie godzą się na publiczną debatę dotyczącą Wi-Fi i technologii pięć G? Odpowiedź. Powód może być podobny do, te, do tego, o jakim wspomniałem wcześniej w odniesieniu do przemysłu farmaceutycznego, który posiada ogromne środki finansowe, a w konsekwencji siłę wymuszającą na przykład stosowanie szczepionek. Wielu ludzi ma obecnie świadomość, że korporacje i miliarderzy znajdują często sposoby, aby osiągnąć swoje cele bez demokratycznych procedur. Branża telekomunikacyjna osiągnęła dzisiaj podobny, o ile nie większy, poziom zysków co farmaceutyczna.
Question. This is not encouraging news for those placing their trust in government to be acting in their interest. What should people do? Answer. The only thing I can advise people to do in these circumstances is to awaken their powers of independent thinking. Once aroused, sensible explorations of thoughtful, independent and non-political information via the internet can serve to open up the field of knowledge and exploration being conducted internationally. Information which, for reasons touched on above, does not get reproduced by a media under political and corporate control. Communities should be responsible for their own health and welfare and not allow outside forces to exploit them and tell them what to do.
Pytanie. To niezbyt wesołe informacje dla tych, którzy pokładają nadzieję w tym, że rządy działają w ich interesie. Co wobec tego ludzie powinni zrobić? Odpowiedź. Jedyną rzeczą, jaką doradzałbym ludziom w obecnej sytuacji, jest obudzenie w sobie zdolności do niezależnego myślenia. Kiedy to się stanie, należy czujnie wykorzystać rzetelne, niezależne, nieupolitycznione źródła w internecie. Może to posłużyć do poszerzenia świadomości, gdyż informacje te, z powodów, o których wcześniej wspomniałem, nie są upubliczniane w mediach kontrolowanych przez rządy i korporacje. To lokalne wspólnoty ludzkie powinny być odpowiedzialne za swoje zdrowie i dobrostan. Lokalne wspólnoty nie mogą pozwolić, by jakieś zewnętrzne siły wykorzystywały je i dykta- dyktowały im, jaką, jak mają postępować i żyć. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.